Po finale szóstej edycji Sanatorium Miłości nie brakowało skandali, szczególnie tych związanych z Janiną i Tadeuszem, którzy publicznie prali swoje brudy. Tym razem jest głośno o kolejnym uczestniku. Do mediów zawitał Andrzej i poprosił o pieniądze. Na co miałby je przeznaczyć? Andrzej był jednym z najbardziej kontrowersyjnych uczestników sześciu edycji Sanatorium Miłości. Mężczyzna nie ukrywał bowiem, że mieszka w domu pomocy społecznej. Gdy emocje po finale programu opadły, mężczyzna zdecydował się poprosić o pieniądze. Co ciekawe, wcale nie miałyby być przeznaczone dla niego. Andrzej z Sanatorium Miłości chce pomagać szczypiornistom. Pojawienie się Andrzeja w mediach było związane z charytatywną akcją na rzecz sportowców. Jako ambasador Stowarzyszenia Oldboyów Piłki Ręcznej chce niedługo rozpocząć zbiórkę w internecie, dzięki której zebrałby środki pieniężne na rehabilitację byłych profesjonalnych i amatorskich sportowców, których niezwykle często nie stać na to, żeby podreperować swoje zdrowie. Potrzeby są ogromne. Ci ludzie, a jest ich naprawdę sporo, nie mają pieniędzy na rehabilitację, która kosztuje setki tysięcy złotych. Borykają się też z problemami socjalnymi, nie stać ich na kupno pralki czy innego sprzętu AGD, mówił Andrzej Plejadzie. Kuracjusz wie, o czym mówi, bo sam od wielu lat związany jest ze sportem. W młodości zawodowo grał w piłkę ręczną w Poznaniu, a teraz nie tylko ogląda transmisje z zawodów, lecz także sam trenuje. Poza tym lubi jazdę na rowerze, taniec oraz morsowanie. Andrzej zmienił swoje życie. Andrzej chce zmienić zarówno życie innych, jak i swoje. Po finale Sanatorium Miłości mężczyzna wynajął mieszkanie i zatrudnił się w firmie transportowej, dzięki której może dorabiać sobie do emerytury. Choć praca daje mu się we znaki, nie zwalnia tempa i z powodzeniem łączy życie zawodowe z pomaganiem innym.
Firma transportowa, w której pracuję, dowiezie im potrzebny sprzęt. Sam chciałbym też trochę zwolnić i zacząć pracę stacjonarną, bo wracam do domu o godz. 18 i ledwo żyję. W ostatnim czasie pomagam też w fundacji Marysi Waligóry, która wystąpiła w Sanatorium Miłości.